Dobry wieczór Państwu. Do Gośki akurat telefon dzwoni, jest Sylwester dwa tysiące sześć, godzina dziesiąta trzydzieści.
Uda? Mogę oddzwonić za chwilkę? Halo? Oddzwonię za sekundkę, bo <laughs> pokręcimy właśnie film.
I już się nam nie chce siedzieć.
Dobra? Dzięki, pa.
Nie chce nam się już siedzieć. Odpalamy szampana. W jakiejś strefie czasowej jest już nowy rok. W Polsce już jest nowy rok od paru godzin. Impreza życia. Po prostu. W naszej sypialni śpi Stefan, który nas wywalił na materac do naszego pokoju. W swoim e, pokoju śpi Kuba. Także my we własnym domu opiekujemy się dzieckiem naszej opiekunki <laughs> i naszym synem. I e, e, ten. Impreza!
<clears throat> Wojtek zmyślnie otwiera butelkę. Mam nadzieję, że nie dostaniemy. Trochę na, na rykoszet, nie? <laughs> Oczywiście pada, bo co ma robić w Atlancie w Sylwestra? Juniek, <laughs> będziemy mieć brudną huśtawkę. No nie tak przecież. Tak nachyl, kochanie. W tamtą stronę, w tamtą stronę, w tamtą stronę.
Amerykański.
Bo to jest dach. W tamtą stronę, tak jakby... No nie, w róg poleci.
Weź na pauzę daj.
<laughs> Nie daję na pauzę. Najwyżej sobie wytniesz. <laughs> O. Dobra, poleciało. Ten drugi mam przełożyć do mnie. Dobra. Ale zdrówko. <laughs> Bąbelkowy.
Dobry szampon z Kalifornii.
Jakiś taki niesłodki.